Leopold Staff. O, moje szare dni. Dedykuję moim ziomalom z Opola, Bartkowi, Jackowi i Piotrowi. Pozdrawiam, koledzy. Dla was ten wykon. O, moje szare dni bez słońca. O, me dni puste, bez uśmiechu. Dojdziecie kiedyś też do końca. Chociaż powoli, bez pośpiechu. Jednak gdy oczy już odwrócę, by spojrzeć wstecz, po lat ugorze, sercem i po was się zasmucę. I we łzach do snu się położę. O, moje szare dni. Pozdrawiam, panowie.